Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować ciasto na pizzę. Do przygotowania potrzebna nam będzie zwykła mąka pszenna typu 500, którą będziemy musieli przesiać na początku. Po przesianiu mąki dodajemy łyżkę soli, może trochę więcej, 7 gram drożdży suszonych, wszystko granulowanych i łyżkę i pół cukru. Kiedy mamy wszystkie składniki razem, mieszamy i będziemy dodawać do tego ciepłej wody. Ważne jest, żeby ciasto na pizzę, prawda, żeby mąka była dobrze przesiana. No i dodajemy wody. Nie wszystko naraz, trochę pomału. Także musimy zrobić z tego taką kulkę i będziemy formować później na porcję. Porcja będzie wynosić około 180 gram. Także popatrzcie, jak już jest, doleję troszeczkę więcej wody. Wymieszam. Do tego przepisu używam kilograma mąki. No i powinno to być wystarczająco na około 5 pizz. Możemy sobie wcześniej to zrobić, prawda? I nawet zamrozić ciasto i używać tylko wtedy, kiedy chcemy. Teraz będziemy musieli czystymi rękami wyrobić ciasto. Ciasto się jeszcze klei. Także dodamy trochę więcej mąki. Proszę popatrzeć. I wyrabiamy przez około kilka minut. Co wpychamy całe powietrze do środka do naszego ciasta. Popatrzcie. W ten sposób. Dobrze, kiedy nasze ciasto jest już mięciutkie, będziemy dodawać oliwy z oliwek na górę. W ten właśnie sposób. No i tylko nam zostanie ugniecienie całej masy. Już Wam pokazuję. Hop. Wyciągamy na stolnicę i w ten sposób ugniatamy ciasto.
I będziemy musieli później tylko poformować po 160 gram każdą kulkę ciasta. Jak się zaczynamy lepić, trochę do stolnicy, czy tam nas do stołu, obojętnie gdzie to robimy, no to posypujemy mąką. Musimy dobrze tam ugnieść nasze ciasto. Teraz przyszedł czas na formowanie. Potrzebujemy, aby każde ciasto ważyło około 160 gram. Popatrzcie, 10 gram więcej. Także co ja robię? Ja sobie formuję. Dlaczego to jest takie ważne? Jest to ważne dlatego, bo ja chcę, żeby moja pizza była cienka i za każdym razem była taka sama, prawda? I jeżeli 160 gram to jest wystarczająco, żeby mi dać około wielkości talerza cienką pizzę. Jeżeli dam więcej ciasta, to będzie ona troszeczkę grubsze. To będzie ciasto troszeczkę grubsze. Także formuję 160 gram kulki, obcinając, proszę pokazać. Kiedy już nasze wszystkie kulki mają po 160 gram, dodaję jeszcze mąki i je indywidualnie ugniatam. Popatrzcie, w ten sposób. Tak. I teraz zmiażdżam je trochę i one się formują w idealną kuleczkę. Proszę popatrzeć. Tak samo z tą. I tak z każdą inną. Jeżeli chcemy mrozić nasze kulki, to jest właśnie moment, kiedy powinniśmy to zrobić. Nie kiedy one wyrosną, kiedy one są w tym momencie, na tym etapie powinniśmy wrzucić je do zamrażarki, a potem je zwyczajnie odmrażać, prawda? Proszę zobaczyć. Możemy zrobić więcej właśnie sobie takich kuleczek, takiego ciasta na pizzę i odmrozić, kiedy tylko chcemy. Proszę zobaczyć, jak się ładnie komponuje. Hop. Tak, każdą.
Ważne, żeby one się nie rozwarstwiały, żeby one były jednolite, bo później nam krawędzie i brzegi będą też takie same. Także tutaj jeszcze te potrzebują chwilę. Hop. Pięknie. Tak samo ta potrzebuje jeszcze bardziej zjednolicenia. Ok, ja będę używał je wszystkie dzisiaj, także ja tylko podsypię lekko mąką. Proszę zobaczyć. I zostawię je w ciepłej temperaturze. To było przygotowanie ciasta do pizzy. Dziękuję bardzo i życzę smacznego.